Siemaneczko, mordeczki! Z tej strony Lunka i mam nowego skina, jak widzicie. I może kiedyś go zmienię, ale nie wiem. No, po prostu zmieniłam skina, jak widzicie. To zostawcie łapkę w górę. Łapeczka musi być. Subskrypcję i dzwoneczek, żeby otrzymywać wszystkie powiadomienia o moich nowych filmikach. A więc inne filmy moje macie w karcie. No i zaczynamy. Tylko zaczynamy już. Już jesteśmy gotowi. Jak widzicie, to znowu Minecraft Survival. Tutaj jest moje przejście. Trochę sobie, no nie rozbudowywałam, ale mam tutaj mniej rzeczy, dlatego, bo przełożyłam do tej skrzynki. Cześć, Lisia. Bo mam w której skrzynce? Tej. Jak widzicie.
Tej?
No. Tam o wiele owieczek mi się znowu... Mam żelazne nowe drzwi. No wiem, że jesteś owieczką. Tutaj mam płytki naciskowe, tutaj też.
Płatki?
A jak ktoś mi wejdzie do domu, to po prostu wiecie. No, załatwię go. Pyk i już. Tutaj sobie rozbudowałam na takie tramptory i żelazne też właśnie, żeby było ładnie. No patrzcie, jak to fajnie wygląda. No. Tutaj mam skrzynkę na te rzeczy, które będę tutaj właśnie hodować.
Skrzynkę?
No.
Tak.
Tutaj mam nasionka, pszenicę.
Osionka?
No Marcelina, cicho. Mam pszenicę, nasiona i jak to się... motyka. No.
Motyka.
I oczywiście mam nowego konika. Dużo tu sobie rozbudowałam.
Aha.
Tylko że siodła nie mam i to jest największy problem. Jeszcze po stronie, jeszcze nie mam tego. Jak to się...
Siodła?
Nie siodła, tylko... Jak to się... Aha, smyczy, no tak, smyczy jeszcze nie mam.
Tak. Aha, śmieci.
Aha, właśnie, a niedawno mi się urodziła mała owieczka. Dzisiaj. Przed chwilą. No. Lisia, a dlaczego nie oglądasz Psiego Patrolu? To ja idę pooglądać. Ja będę pierwsza.
Nie.
Ja będę pierwsza. <laughs> Słyszycie, jak potuptała?
Czy mam autojumpa? Bo jak tak, to muszę go wyłączyć, bo to największy koszmar. Nie, nie mam. Super! Nie mam autojumpa. Ui! Aż mam ochotę z dachu skoczyć. Super! Straciłam dosłownie pół serca. Tutaj mam bardzo, bardzo dużo rzeczy. Jak się pytacie, skąd to mam, to znalazłam w... Pokażę wam po prostu, pokażę. Szybciej by było na koniu, ale okej. Muszę wam pokazać po prostu, bo to jest fajne. Jak szłam do cave'u jakiegoś, szukałam cave'u, to właśnie to znalazłam. I mam dużo fajnych nowych rzeczy. Po prostu. I znalazłam mój enchanting table. Jak widzieliście. Nie wiem, czy widzieliście, ale jak tak, to napiszcie w komentarzu. I napiszcie hashtag survival. Gdzie to tu było? Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Wiem, że dawno nie było odcinka. A ja... Co to, mały dorsz? <gasps> Mały dorsz! Nie wiem, czy to dorsz, ale... Małe dwie rybki! Jak fajnie, to mamusia jeszcze! Ej, pierwszy raz takie coś widzę. Jak tu ten... Gdzie to jest? Jak tu płynęłam, to tego nie było. Tych małych rybek. Ani mamy. Więc...
Mam to.
No wiem, że znów masz to. Nie, Marcelinka, ja nie chcę tego. Nie chcę taśmy klejącej. Idź sobie pokleić papier. Tu też nie. Ej, tu też nie. To gdzie ja w końcu szłam? Tam nie, bo tam już jest ten. Za daleko. To gdzie to było? Halo! O nie. Co jest? Muszę się podrapać. Zaraz się utopię. <gasps> Okej, mam powietrze. <clears throat> Hej, kurczoczku. Szkoda, że nie wzięłam nasionek. Zamknij się. A tu cała rodzinka sobie pływa. Widzicie? Cała rodzinka. No, nie, no. O, mam nasionka. Super, zasadzę sobie w domu. A no właśnie, i mam jeszcze łuk. To tu było! Jak ja mogłam to ominąć? Patrzajcie, to znalazłam. To był spawner, ale go rozwaliłam i ten, wiecie, X mi wypadł, ale XP, no. Ale jak widzicie, tu w ogóle nie ma siodła. W ogóle tu siodła nie znalazłam. Nie wiem, jak to mogło się stać. Nie ma siodła w ogóle. Wracam do domu, coś tam zrobimy i kończymy odcineczek, bo No bo wiecie po prostu. Jak fajnie jest pływać ze sprintem. Ja kiedyś o tym nie wiedziałam. W ogóle nawet kiedyś nie wiedziałam, że sprinta można używać w wodzie. Nawet nie wiedziałam, że... Nie wiedziałam, jak można tego sprinta używać na telefonie. Ale już wiem. Uuu, za chwilę będzie pełnia, trzeba iść spać. Prześpimy się i kończymy odcineczek. No, super. Tutaj jest wejście na dach. Już byłam na dachu, więc wiecie, jak to wygląda wszystko. Widzicie? To mam enchanting table tam. Pokażę wam go. Patrzajcie. A tu krzak nas sobie stoi. Wow, białe. Wiem, że... Ile tych knightów jest. Wow. Dobra. Poczekajcie, przemienię perspektyrę i się widzimy. Dlatego już kończymy odcineczek. Myślę, że wam się spodobał. O, jak tak, to zostawcie. No każdy to wie. Łapkę. Poczekajcie, bo chcę szkło wybić. Nie no. Zostawcie tą łapeczkę. Jak jesteście super, to zostawcie łapkę. A jak nie, to po prostu zostawcie łapkę. <laughs> Lol. No to... No, masz tatuaż. Zostawcie suba. Widzimy się w kolejnym Minecraft Survival. Albo na jakiejś mapie przygodowej lub Bedwarsach. Więc na razie.